Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest dr Andrzej Szabaciuk z Katedry Teorii Polityki i Studiów Wschodnich Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Poszukiwania rosyjskiego drona, który 26 sierpnia miał wlecieć na terytorium Polski, zakończyły się. Wojsku nie udało się znaleźć śladów obiektu latającego, który w czasie zmasowanego ataku powietrznego Rosji na Ukrainę miał wlecieć nad Polskę i przebywać nad naszym terytorium przez około 30 minut. To wersja wydarzeń z wczoraj, bo teraz z kolei pojawiają się informacje, że prawdopodobnie drona nie było. I tutaj pytanie, o czym to świadczy, jak to o nas świadczy, że najpierw była wersja, że coś wleciało i szukamy, a teraz, że w ogóle tego nie było.
No, problem polega na tym, że drony jest niezwykle trudno namierzyć systemom radarowym, dlatego są one takie skuteczne i widzimy też, że Ukraińcy mają poważne problemy z obroną przed atakami tych dronów typu Shahed, które dostarcza Federacji Rosyjskiej Iran, które Rosja produkuje już na swoim terytorium, więc drony ogólnie zmieniły obraz wojny. Jak powiedzmy przyjrzymy się pierwszej wojnie światowej czy drugiej wojnie światowej, to co miało miejsce na początku tych wojen, a jak wyglądała końcówka tych wojen, widzimy, że to jest ogromny skok technologiczny. Tak samo teraz drony, one zmieniły obraz wojny i Federacja Rosyjska używa ich i Ukraina na masową skalę, więc takie incydenty z wykorzystaniem dronów, one zdarzały się nie tylko jeżeli chodzi o przestrzeń powietrzną Polski, Białorusi, ale także państwa bałtyckie. Ja myślę, że musimy się tego przyzwyczaić, że tego typu sytuacje będą miały miejsce, tego typu obiekty też jest trudno namierzyć i widzimy też na przykładzie Ukrainy, że Ukraińcy mają poważny problem z skuteczną obroną nawet przed wolno lecącymi dronami typu Shahed, już nie mówiąc o rakietach, którymi dysponuje Federacja Rosyjska, więc no to nie jest nic nadzwyczajnego. Rosjanie po prostu próbują oszukać ukraińską obronę przeciwlotniczą, wybierając takie trasy lotu dronów, które są nietypowe, ewentualnie też stosują taktyki na przykład takie, aby falami uderzać, wychwycić mniej więcej punkty, w których rozlokowana jest obrona przeciwlotnicza, a potem na przykład uderzyć rakietami.
Mhm. To czy w takim wypadku polska przestrzeń powietrzna jest bezpieczna i czy nasze służby potrafią dostatecznie szybko reagować, kiedy pojawia się obcy obiekt? No bo tutaj na początku były takie wątpliwości, że on nie został zestrzelony, no bo możliwe, że to była zabłąkana cywilna awionetka, no takie wersje się pojawiały. I teraz tak, po pierwsze, czy jesteśmy bezpieczni, a po drugie, no czy można, i tu nie wiem, dlatego dopytuję, na radarze pomylić awionetkę z dronem?
Znaczy powiem tak, problem jest taki, że te obiekty wkroczyły na obszar, do polskiej przestrzeni powietrznej tylko na kilka minut, więc zestrzelenie takiego obiektu w tak krótkim czasie jest niezwykle trudne. W szczególności, że nie mamy w tym regionie jakiegoś systemu przeciwlotniczego rozstawionego, a wiemy, że no, przy granicy z Ukrainą z tym jest różnie. Nasze obiekty strategiczne oczywiście, jak na przykład lotnisko w Rzeszowie czy w Lublinie jest chronione, ale no nie ma jakiegoś takiego zagrożenia w tym momencie, aby zwiększyć liczbę tych systemów przeciwlotniczych przy granicy z Ukrainą, więc zestrzelenie takiego obiektu jest bardzo trudne, bo wymagane jest poderwanie myśliwców wielozadaniowych. To wszystko trwa, więc najczęściej, kiedy już one są w powietrzu, tego obiektu po prostu nie ma na terytorium Polski. Z kolei no, jest inna kwestia, którą podnoszą Ukraińcy, czyli możemy tych obiektów zestrzeliwać na terytorium Ukrainy, bo zauważmy, że po ostatnim ataku na Lwów, tym brutalnym krwawym ataku, w mediach ukraińskich pojawiły się takie głosy, że no Polacy powinni pomóc Ukraińcom zestrzelić takie obiekty właśnie nad terytorium zachodniej Ukrainy, ale to już jest decyzja nie tylko nasza, to jest decyzja NATO i nasze władze no, są bardzo ostrożne w podejmowaniu jednostronnie tego typu kroków, czynieniu tego typu kroków, ponieważ to może mieć skutki daleko idące i skończyć się eskalacją wojny, czy nawet wykorzystaniem przez propagandę rosyjską tego typu działań przeciwko Polsce, więc to jest bardzo delikatna sprawa i tak naprawdę oczywiście te systemy, którymi dysponujemy, one są nowoczesne, one są bardzo skuteczne, tylko no, jeżeli obiekt jest tylko w kilka minut w przestrzeni powietrznej Polski, no to naprawdę trudno jest go zestrzelić.
Mhm. Premier Donald Tusk ocenił, że problemem, jeśli chodzi o kwestię właśnie zestrzelenia takich obiektów, no jest to, żeby precyzyjnie i szybko zidentyfikować, czy jest to obiekt wrogi, czy też cywilny i niegroźny. No to są kolejne jakby rzeczy, które działają na naszą niekorzyść, a działają na przykład na korzyść Rosjan, którzy na przykład chcieliby wpuścić taki obiekt na nasze niebo, no i zbierać na przykład dane.
To prawda, ale mogą być to na przykład też obiekty ukraińskie, bo zauważmy, że Ukraińcy też bronią się przed tym atakiem, więc no, taka decyzja ona wymaga ostrożności oczywiście i pewności, że akurat tym obiektem, który chcemy zestrzelić, jest na przykład rakieta czy dron rosyjski. Ja tu rozumiem ostrożność, bo prawda jest taka, że no, taka nierozważna <clears throat> decyzja może doprowadzić, jak już powiedziałem, do eskalacji napięcia, a mamy teraz dość taki trudny okres wojny, bo ona wchodzi w nową fazę. Kto wie, czy nie kluczową fazę z punktu widzenia jej przebiegu, bo widzimy, że i Ukraińcy, i Rosjanie są zmęczeni jednak przebiegiem tej wojny i powoli pojawiały się już takie informacje, że Będą inicjowane jakieś rozmowy pokojowe, czy przynajmniej podnoszona kwestia zawieszenia broni. No nie wiemy, jak to się skończy oczywiście. Tym niemniej jednak, jeżeli chodzi o Rosjan, widzimy, że oni prowadzą zmasowany atak od momentu, kiedy Ukraińcy wkroczyli na teren obwodu kurskiego i zapewne to będzie kontynuowane, szczególnie, że tak naprawdę Rosji zostało jeszcze może z 8 tygodni takiego okienka, kiedy mogą prowadzić ofensywę na terytoriach ukraińskich. Potem warunki pogodowe utrudnią jednak przesuwanie się frontu do przodu i znowu będziemy mieli taką pauzę na okres zimowy i zapewne Rosjanie będą atakowali elektrownie, atakowali strefy przemysłowe, infrastrukturę krytyczną na terytorium Ukrainy, aby zmusić Ukrainę do uległości, do rozmów pokojowych.
No dobrze, to jak właśnie Rosjanie mogą próbować wykorzystać takie sytuacje? No bo powstaje medialny szum, dezinformacja, które mogą służyć temu, by pokazać, że no, nasz kraj, nasza przestrzeń powietrzna nie jest dobrze chroniona.
Tak, to prawda. I tutaj tych incydentów są setki. My nawet o wielu po prostu tak, nie jesteśmy informowani.
Nie wszystkich wiemy.
Naruszenie naszej przestrzeni powietrznej przez myśliwce, samoloty rosyjskie, balony. Wiemy o tych takich najbardziej, można powiedzieć, spektakularnych. No, o tym też po części wiemy, że między innymi Ukraińcy o tym mówili, że taki dron wleciał na terytorium Polski i media ukraińskie informowały o tym. Więc prawda jest taka, że no, Rosjanie próbują testować naszą armię i to nie jest nic nadzwyczajnego. Zauważmy też, że ostatnio pojawiła się wypowiedź ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który mówił, że Polska rozważa kwestię zestrzeliwania dronów czy rakiet na terytorium zachodniej Ukrainy, aby w ten sposób dać sobie czas na skuteczną ochronę naszego terytorium przed ewentualnym naruszeniem naszej przestrzeni powietrznej ze strony Ukrainy. I ataki rosyjskie zmasowane na Lwów, nie tylko na Lwów, na Lwów właśnie, na Łucki i obszar zachodniej Ukrainy miały miejsce także po tej wypowiedzi, więc to pokazuje, że Rosjanie też w pewnym sensie no, testują nasze władze, próbują tego typu działaniami pokazać, że no, Polacy mówią, że będą zestrzeliwać na przykład rakiety na terytorium zachodniej Ukrainy, a my następnego dnia masowo atakujemy zachodnią Ukrainę i żadna rakieta nie została zestrzelona, żaden dron nie został zestrzelony. I jak już powiedziałem, ukraińskie media szczególnie te lokalne na zachodzie Ukrainy, są pełne takich gorzkich komentarzy, że gdy Polska udzieliła pomocy i zestrzeliła te drony, rakiety, to możliwe, że nie doszłoby do tego brutalnego ataku na centrum, na ten obszar przy dworcu kolejowym.
Czy jest takie zwalanie winy na nas po prostu?
Tak, i to jest też no, próba pokazania, że tak, to też próba pokazania, że no, Polacy mogą mówić, czy Zachód może mówić, a Ukraina jest zdana tylko na siebie.
No nie służy.
Ale oczywiście to nie jest takie proste, jak już mówiliśmy, to jest kwestia też tego, że my jesteśmy członkiem NATO i musimy też przestrzegać pewnych procedur, które są przewidziane w takich sytuacjach.
Mhm.
My reagujemy nie jako Polska, ale jako państwo członkowskie NATO.
To jak Polska powinna właśnie reagować? No bo tak jak pan mówi, to sprawdzian jest dla polskich służb. Patrzy na nas Rosja, patrzy na nas Ukraina. Jakby później oni wymieniają się, jakby mówią o tym, co o tym właśnie sądzą. No graniczymy z państwem, które jest w stanie wojny, więc no nie da się takich sytuacji uniknąć. To mogą być przypadki, to mogą być celowe działania. Jak tego unikać? Czy to się w ogóle da tego uniknąć? Albo jak reagować, żeby było, no po prostu, żeby Polacy mieli też poczucie, że jesteśmy bezpieczni.
Przede wszystkim musimy działać spokojnie, nie dać się prowokować Federacji Rosyjskiej, bo ona będzie to robiła i to jest pewne. To samo miejsce na granicy polsko-białoruskiej, gdzie te prowokacje przecież mają miejsce od 2021 roku. Nie możemy pozwolić się sprowokować, bo to może skończyć się dla nas no, bardzo niekorzystnie. Jesteśmy członkiem NATO, musimy wszelkie działania koordynować i konsultować z sojuszem i też liczyć na wsparcie sojuszu i to nie tylko w wymiarze takim politycznym, ale też militarnym, bo tylko i wyłącznie taka wspólna strategia ma sens w sytuacji, kiedy Rosja no, dąży też po części do eskalowania, do straszenia Zachodu widmem wojny jakiejś takiej szerszej niż tylko agresji na Ukrainę. Tym bardziej, tak, i to też chodzi o to, że zauważmy, że w Niemczech mamy sytuację polityczną niestabilną, bo tam wzmacnia się prawica, skrajna prawica.
A tego wszyscy się najbardziej obawiają.
We Francji jest kryzys rządowy, mamy wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. To jest taki czas politycznie niestabilny, jeżeli chodzi o Zachód i Władimir Putin może to wykorzystać i każdy taki incydent na granicy, czy strzelenie rakiety drona rosyjskiego może być wykorzystywane przez propagandę rosyjską do atakowania Polski, do pokazywania, że Polska dąży do eskalacji, do włączenia się do wojny i tak dalej.
Będzie wykorzystywane.
Więc to jest niekorzystne, musimy zachować spokój i koordynować nasze działania z NATO.
Mhm. Gościem rozmowy poranka był dr Andrzej Szabaciuk z Katedry Teorii Polityki i Studiów Wschodnich Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Bardzo dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.